Cześć! Chciałem dzisiaj z Wami porozmawiać na temat takich sytuacji, o których słyszę na salach szkoleniowych, a mianowicie, że szef na przykład przychodzi do pracownika, udziela mu informacji zwrotnej albo go chce przenieść na inną maszynę i pracownik wtedy do niego mówi: szefie, bo ty mnie mobbingujesz. I to jest taki moment, taka sytuacja, kiedy bardzo często szef doświadcza tych nieprzyjemnych emocji i najczęściej albo się zaczyna tłumaczyć przed pracownikiem, albo wchodzi w postawy agresywne. Czemu się tak dzieje? A mianowicie, no jeżeli szef słyszy od swojego pracownika, od swojego podwładnego: słuchaj, bo ty mnie mobbingujesz, no to uruchamiają się w nim wszelkiego typu mechanizmy alarmowe, że ja coś źle robię, ja jestem nieprawidłowo funkcjonującym yy, pracodawcą, że ja nie powinienem się tak zachowywać. Mogą się też uruchomić takie komunikaty: jestem kiepski, jestem słaby, nie umiem, nie potrafię. No i teraz w zależności od tego, w jaki sposób kto reaguje, no to albo szef pójdzie właśnie w postawy agresywne, czyli może naskoczyć na pracownika, a że to nieprawda, zaczyna podnosić głos. No i teraz pracownik, słysząc taki komunikat, co zrobi? No to najprawdopodobniej odpowie mu tym samym, dochodzi do konfliktu, no i dwie strony rozchodzą się z niezałatwionym tematem. No drugi wariant, jaki może być, to to, że szef się zaczyna tłumaczyć. A kto się tłumaczy? Tłumaczy się winny najczęściej. Czemu? No bo pracownik, znaczy bo szef doświadcza poczucia winy. Ma takie poczucie, że on coś źle robi, coś niewłaściwego w stosunku do pracownika i teraz będzie za wszelką cenę starał się co zrobić, wytłumaczyć mu, że to, co teraz zaistniało między innymi, że to jest zasadne, że to jest normalne i on jako szef ma prawo do takiego działania. Jeżeli w ten sposób będziemy zarządzać tą sytuacją, no to ona zawsze dla nas będzie trudna, niewygodna. Docelowo może być też tak, że będziemy niechętnie nawiązywać relacje z tym pracownikiem, niechętnie będziemy z nim budować komunikację. Czemu? No bo będziemy unikali tego, żeby znowu usłyszeć od pracownika taki komunikat. No i teraz jak sobie z tym poradzić, jak tym zarządzać? No pierwsze, od czego musimy zacząć, to najpierw sobie odpowiedzieć na pytanie, co to tak naprawdę jest mobbing. I ja tutaj mam przygotowaną definicję mobbingu. Mobbing to działania lub zachowania, które polegają na uporczywym i długotrwałym nękaniu lub zastraszaniu pracownika i mają na celu poniżenie, izolowanie lub wyeliminowanie go z zespołu współpracowników. Mobbing wywołuje u osoby, u osoby pokrzywdzonej zaniżoną ocenę przydatności zawodowej. No i teraz, moi drodzy, zobaczcie, co tu jest.
Długotrwałe, uporczywe. Długotrwałe i uporczywe. I to jest klucz do sytuacji. Czemu? Bo zanim będziesz się tłumaczył pracownikowi, zanim będziesz naskakiwał na niego, najpierw zadaj mu pytanie, czemu ty, drogi pracowniku, uważasz, że ja cię mobbinguję? Lub podaj konkretną sytuację i zdarzenie, żeby tak można było o mnie powiedzieć. Tu jest sekret. Najpierw zbadajmy, co tak naprawdę pracownik ma na myśli, bo bardzo często jest tak, że właśnie pojęcie mobbing jest ukierunkowane na, jak ja to nazywam, wołaniem o pomoc. Pracownik chce nam powiedzieć o jakimś problemie. No nie umie inaczej. Zamienia ten problem, który gdzieś jest z tyłu, na jakieś sformułowanie typu na przykład mobbing. I on przychodzi i mówi, bo ty mnie mobbingujesz. I jeżeli teraz ja pójdę za tym słowem, no to już wiemy, co się zacznie dziać, bo to już mamy przedyskutowane wcześniej. I dlatego teraz, jeżeli chcecie dobrze zarządzać taką sytuacją, to spróbujcie najpierw zrozumieć, co pracownik wam chce powiedzieć. I zobaczycie, to tyle mogę wam powiedzieć z praktyki, że albo faktycznie są jakieś zachowania, które pracownik może odbierać jako mobbing, albo tak naprawdę za tym się kryje zupełnie coś innego. I moja praktyka jest taka, jak jeżdżę na szkolenia zamknięte, czyli takie cykliczne i gdzieś tam pojawia się hasło, bo ty mnie mobbingujesz. Jeżeli szef teraz skupi się na tym, to ja najpierw sprawdzę, co pracownik chce mi powiedzieć, to zobaczycie, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków faktycznie tak jest, że to jest zupełnie coś innego niż nam się e, wydaje. Drugie działanie, które można zastosować, to zadaj pracownikowi pytanie, no dobra, ale powiedz mi, bo mówisz, że ja cię mobbinguję, ale co ty rozumiesz przez słowo e, mobbing? I bardzo często tak jest, że pracownicy niestety albo istety nie pamiętają o tym, że mobbing to jest wtedy, kiedy jest uporczywe i długotrwałe nękanie lub zastraszanie. Nękanie lub zastraszenie. I teraz właśnie to jest ta sytuacja, że oni czasami chcą nam coś powiedzieć, jednorazowo coś rzucą. I ty, drogi szefie, tutaj to, co żeśmy sobie rozmawiali, sprawdzasz, czyli co się kryje za tym hasłem, bo ty mnie mobbingujesz, a potem też edukujesz pracownika i wyjaśniasz mu, co to znaczy mobbing. I kiedy ty jako szef możesz być postrzegany jako tak zwany mobber.
Co chciałem Wam jeszcze opowiedzieć? E, chciałem Wam jeszcze opowiedzieć o takich chyba dwóch najbardziej popularnych sytuacjach, kiedy faktycznie pracownik może doświadczać e, mobbingu. Pierwsza sytuacja to są przytyki. To jest w ogóle bardzo ciekawe zjawisko, dlatego że często szefowie nie dostrzegają tutaj czegoś złego. I opowiem Wam taką historię. Byłem w firmie, gdzie siedzi na szkoleniu czterech pracowników i oni cały czas, jak ja to mówię, szczypią kolegę, który siedzi naprzeciwko nich. Szczypią go, tak? Tu jakieś przytyki, tu jakiś dowcip, tu jakiś żart. No niby nic groźnego, ale jednak. I ja zadałem im pytanie, po co wy to robicie? A oni mówią, bo to jest fajne, <coughs> bo to jest wesołe, a poza tym my się znamy już tyle lat, że on się już do tego przyzwyczaił. No i idąc za tą myślą, że się przyzwyczaił, obracam się do tego pracownika i mówię, słuchaj, jak ty sobie z tym radzisz? A on mówi, wiesz co, tak już długo pracuję w tej firmie, że już jestem przystosowany do tego, żeby radzić sobie z tymi komunikatami. I zadałem mu takie drugie pytanie. A powiedz mi, czy lubisz to, co oni robią? I on, słuchajcie, obraca się do nich, patrzy im tak prosto w twarz i mówi, panowie, nienawidzę, jak wy tak do mnie mówicie. No i oczywiście reakcja była olbrzymia, no bo przecież ich celem nie jest wzbudzanie takich emocji u tego pracownika. No i tutaj nieraz na szkoleniach rzucam w formie dyskusji, nie? Po czyjej stronie leży odpowiedzialność. Czy leży właśnie po stronie pracownika, bo nigdy nie zakomunikował, czy leży po stronie tych ludzi, którzy zgłaszali do niego tego typu tam przyjazne komunikaty, przyjazne komunikaty. No i moi drodzy, odpowiedzialność leży po dwóch stronach. Po pierwsze, w zespole no, nikt nie ma prawa kierować przytyków do drugiej strony, chyba że ja przyjdę do kogoś i zadam mu pytanie, słuchaj, czy ja tak do ciebie mogę mówić, czy ten poziom mojego dowcipu jest dla ciebie w porządku, jest dla ciebie okej. I wtedy, jeżeli pracownik powie, czy nam współpracownik powie tak, możemy to kontynuować. Nie? I druga strona, też ten pracownik powinien przyjść i zgłosić, słuchajcie, mnie to nie pasuje. Jeżeli jednak to się nie pojawi, no to tutaj właśnie możemy mieć sytuację taką, że jedna strona będzie taka wesoła, będzie wysyłać na przykład przytyki, a druga strona nie reaguje i mamy poczucie, że wszystko jest ok. I teraz jeżeli ten proces trwa długo, no to ten pracownik, do którego te przytyki idą, on może powiedzieć, że był e, mobbingowany. I to jest tak jakby pierwszy przypadek. Ja w ogóle to generalnie polecam, żeby przyglądać się zespołom. Dlaczego? Dlatego, że na przykład w mojej relacji ja, szef, pracownik, szef ma prawo do tego, żeby to pracownika mówić albo po imieniu, albo po nazwisku, to dogadujemy na początku i tyle. Dlaczego? Dlatego, że pracownik ma się czuć bezpiecznie w Waszych rękach, jeżeli to tak mogę nazwać. I jeszcze chciałem Wam pokazać drugą sytuację, która jest dość ciekawa, jeżeli chodzi o mobbing, a mianowicie nakładanie na pracowników celów, zadań, które wykraczają poza ich umiejętności. I powiem Wam, że bardzo często wywołuje to takie duże zdziwienie, konsternację wśród szefów, którzy są na warsztatach. Naprawdę. I ja zawsze mówię, słuchajcie, ale tak jest. Pracownik ma dostać cel, który jest adekwatny do jego umiejętności. Nieważne, jaka jest Twoja potrzeba. Pracownik pracuje na osiemdziesiąt, stawiasz przed nim cel na osiemdziesiąt. Bo jeżeli on teraz nie będzie realizował tego celu, no to on będzie się czuł źle. I docelowo może mieć w pewnym sensie uzasadnione poczucie nękania. Czemu? Bo szef nie powinien stawiać przed pracownikiem celów nierealnych, albo inaczej mówiąc, szef powinien przed pracownikiem stawiać cele realne. Reasumując, jeżeli pracownik do ciebie powie, bo ty mnie mobbingujesz, pierwsze co zrób, sprawdź, co się za tym kryje, bo pamiętaj, że to ma być uporczywe i długotrwałe nękanie lub zastraszanie pracownika. To jest jakby pierwsza rzecz, sprawdź, bo może akurat coś tam jest. A druga kwestia teraz jest taka, weź mu też wyjaśnij yy, definicję, co tak naprawdę znaczy mobbing. I taka porada, dwie rzeczy, które, na które warto zwrócić uwagę. Przyjrzyj się wesołości zespołu i druga rzecz, przyjrzyj się, czy cele, które stawiasz na pracownika, są adekwatne do jego kompetencji czy tam umiejętności. Jeżeli ten materiał, który teraz nagrałem, był dla Ciebie ciekawy, naciśnij tam łapkę. Jeżeli uważasz, że chciałbyś brać udział w tego typu moich spotkaniach online'owych, to zapraszam Cię do tego, żebyś zasubskrybował ten materiał. Pozdrawiam i życzę miłego zarządzania.